Droga duszo, witaj w tej świętej chwili. Dzisiaj aniołowie przekazali wiadomość, która może odmienić nie tylko Twój dzień, ale także cały Twój sposób postrzegania miłości i relacji wokół Ciebie. Wiedzą, że działałeś z serca, kierując się czystymi intencjami i duszą wypełnioną światłem. Ale być może jeszcze nie wiesz, że Twoje działania, nawet te małe i ciche, mają głęboki wpływ na kogoś wyjątkowego. Tak, ta osoba odkryła, że to ty zrobiłeś coś niesamowitego i była absolutnie zaskoczona podziwem i wdzięcznością. Aniołowie są tu po to, by pokazać nam, że ta chwila wiąże się z większym planem, w którym miłość i dobroć zawsze powracają do nas w niespodziewany i boski sposób. Weź teraz głęboki oddech i pozwól, aby anielska energia wypełniła Twoje serce. Już niedługo zrozumiesz, dlaczego Twoje działania mają tak wielką moc i w jaki sposób to odkrycie jest dowodem na to, że jesteś na właściwej drodze. Przygotuj się, bo to, co zostanie ujawnione później, może zmienić Twoją perspektywę spojrzenia na Twoją misję i błogosławieństwa, które na Ciebie czekają. Aniołowie mówią nam, że często nie doceniamy wpływu, jaki nasze działania mają na życie innych. Prosty gest, słowo otuchy, a nawet cicha modlitwa mogą odmienić czyjś dzień, a nawet życie. Chcą, abyś wiedział, że energia, którą emanujesz, czy to poprzez swoje czyny, czy myśli, niesie w sobie boską moc. Nic nie dzieje się przypadkiem, a wszystkie Twoje działania są zgodne z wyższym celem. Niedawno podjąłeś decyzję, zrobiłeś coś lub pomogłeś komuś, nie oczekując niczego w zamian. Być może w Twoich oczach to była drobnostka, ale dla tamtej osoby miała ogromne znaczenie. Aniołowie wyjawiają, że kiedy dowiedziała się, że to ty to zrobiłaś, coś w niej się zmieniło. Było tak, jakby wdzięczność rozświetliła jego duszę i uwolniła falę inspiracji. Być może nawet nie zdawałeś sobie z tego sprawy, ale ta chwila głęboko poruszyła tę osobę, która teraz patrzy na ciebie inaczej, z szacunkiem, miłością i wdzięcznością. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, że to odkrycie nie było zwykłym zbiegiem okoliczności. Zostało to zaplanowane przez Boga, aby pokazać ci, że twoje działania są zgodne z najwyższym dobrem.
A wiesz, co jest najpiękniejsze? To dopiero początek. Kiedy ludzie wokół ciebie dostrzegają w tobie światło, zaczynają nawiązywać głębszą więź z twoją energią, a to tworzy strumień miłości i pozytywności, który się rozprzestrzenia. Dlatego trwajcie mocno w dobru, które kieruje waszymi krokami. Aniołowie są z ciebie dumni i chcą, abyś nadal wierzył w moc swoich czynów, gdyż niosą one w sobie odbicie boskiego światła. Aniołowie przynoszą głęboki i jasny przekaz: jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Każdy krok, który zrobiłeś, każdy akt dobroci, który okazałeś, nie był przypadkiem. Wszystko jest ze sobą powiązane i stanowi część wielkiego boskiego planu, który właśnie realizuje się na twoich oczach. Przez całe życie mogłeś zadawać sobie pytanie, dlaczego pewne rzeczy się wydarzyły, dlaczego to zrobiłeś lub dlaczego ten gest był ważny, nawet jeśli wydawał się tak prosty. Aniołowie przychodzą tu dzisiaj, aby wyjaśnić, że w głębi duszy zawsze wiedziałeś, iż każdy akt miłości, hojności i światła jest odzwierciedleniem Twojego celu. To, co się stało z tą osobą, gdy dowiedziała się, że to Ty zrobiłeś dla niej coś niesamowitego, nie dotyczy tylko tej osoby. Ta reakcja jest również przejawem tego, co dzieje się na Twojej własnej ścieżce duchowej. Dotykając tak głęboko czyjegoś życia, dotykasz również swojej własnej duszy. Wpływ, jaki wywarłeś, wywołał wibrację wdzięczności i światła, a teraz energia tej chwili powraca do Ciebie, przynosząc ze sobą niespodziewane błogosławieństwa. Aniołowie mówią, że często możesz czuć się niewidzialny, jakby Twoje wysiłki nie były zauważane lub nieistotne. Ale dzisiaj chcą, abyś wiedział, że wszystko, co zrobiłeś, każdy mały gest, miał wieczny wpływ. Być może w czasach niepewności zastanawiasz się, czy warto działać życzliwie, skoro efekty nie są od razu widoczne. Ale teraz, dzięki temu odkryciu, zobaczysz, że Twoje światło ma głęboki wpływ na ludzi wokół Ciebie i że ten wpływ sięga dalej, niż Twoje oczy mogą dostrzec. Wyobraź sobie, że robiąc coś dla kogoś, zasiałeś ziarno światła w jego sercu. A ta osoba, wzruszona Twoim działaniem, może teraz stać się światłem dla kogoś innego.
To, co wydawało się działaniem odosobnionym, dobrym działaniem bez wielkich oczekiwań, jest w rzeczywistości łańcuchem transformacji, który rozszerza się i rozrasta z czasem. Reakcja tej osoby, kiedy odkryła, że to ty dokonałeś czegoś tak wielkiego, jest metaforą tego, co się dzieje, gdy pozwalasz, aby światło aniołów objawiło się poprzez twoje czyny. Wpływ twojej życzliwości sięga zenitu, a jego skutki są niewyobrażalne. Aniołowie chcą, żebyś wiedział, a także, że jest to jasny znak, że jesteś na dobrej drodze. Postępując z miłością, hojnością i czystością serca, jesteś w zgodzie z boską siłą, która rządzi wszechświatem. Twoje światło nie tylko rozświetla życie innych, ale także otwiera drzwi do nowych możliwości, przynosząc więcej miłości i dobrobytu do Twojego życia. Nie miej wątpliwości, że Twoją podróżą kierują wyższe siły. Nawet w chwilach zwątpienia, gdy wątpisz w wartość swoich wysiłków, pamiętaj, że sam fakt, że działasz z intencją czynienia dobra, jest już przejawem uniwersalnej miłości. Jesteś narzędziem boskiego światła, a to jest potężne. Aniołowie mówią, że gdy działasz zgodnie z tym wyższym celem, stajesz się kanałem błogosławieństw dla świata. Nie ma znaczenia, czy twoje czyny są małe czy duże w ludzkich oczach, boski plan zakłada, że każdy akt dobroci odbija się głębokim echem, generując falę pokoju i harmonii. To jest moment, aby głębiej uwierzyć, że jesteś prowadzony do czegoś wielkiego. Przyglądając się swojemu życiu, wiedz, że masz do spełnienia specjalną misję. A teraz, gdy odkrywasz, że twoje działania w zaskakujący sposób wpłynęły na czyjeś życie, zdajesz sobie sprawę, że twoje światło jest silniejsze, niż sobie wyobrażałeś. To, co zrobiłeś, nie tylko miało znaczenie dla tej osoby, ale także stworzyło boską więź między tobą a wszechświatem. Zastanów się przez chwilę, jakie to uczucie wiedzieć, że twoja dobroć wywarła głęboki wpływ na kogoś i że światło, którym się dzieliłeś, nawet nie oczekując niczego w zamian, teraz powraca do ciebie zwielokrotnione. Poczuj tę energię w swoim sercu i wiedz, że nadejdzie więcej takich chwil. Odkrycie tej osoby nie jest końcem, lecz raczej początkiem cyklu błogosławieństw, który cudownie będzie się rozwijał w twoim życiu.
Aniołowie mówią, że nie ma nic piękniejszego niż czyste serce, które podąża za światłem, bez wahania i bez czekania na uznanie. Są u Twego boku, kierują każdym Twoim krokiem i chcą, abyś nadal postępował z tą samą czystością i miłością, gdyż rezultat będzie niezwykle pozytywny i transformacyjny. Energia wokół Ciebie ulega zmianie, tak jakby miało się wydarzyć coś wielkiego. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że nadchodzi boskie objawienie, coś, co może zmienić sposób, w jaki postrzegasz siebie i świat. Ta osoba, gdy odkryła, że to ty zrobiłeś coś tak wyjątkowego, była głęboko wzruszona. Ale aniołowie mówią, że ta reakcja to dopiero wierzchołek góry lodowej. Coś większego dzieje się za kulisami, czegoś, czego jeszcze nie widać na pierwszy rzut oka, ale co wkrótce zostanie ujawnione. Pomyśl przez chwilę, dlaczego wybrano właśnie ciebie, żeby tak postępować? Dlaczego to właśnie twoje działania, a nie kogoś innego, miały tak znaczący wpływ? Aniołowie pokazują, że to nie przypadek. Wszystko jest częścią planu starannie zaprojektowanego przez Wszechświat. Wyobraź sobie teraz taką scenę. Osoba, którą wzruszyła twoja życzliwość, nie tylko zdała sobie sprawę z wagi twojego gestu, ale także zaczęła rozprzestrzeniać to światło. W ciszy twoje działanie łączy życia, tworząc cykl miłości i wdzięczności, który rośnie każdego dnia. A wiesz, co jest najbardziej ekscytujące? Powrót tej energii jest już blisko. Aniołowie mówią, że przygotowuje się coś niesamowitego. Może to być niespodziewane błogosławieństwo, szansa zmieniająca życie lub szczególna więź, która przemieni twoje serce. Czy jesteś gotowy to otrzymać? Aniołowie proszą cię, abyś otworzył teraz swoje serce, bo to, co cię czeka, jest niezwykłe. Zaufaj boskiemu planowi i pozostań uważny na znaki, które wysyła Wszechświat. Mogą przybierać formę słów, które słyszysz, snów, które poruszają twoją duszę lub uczuć, które rozgrzewają twoje serce. Ta historia, która rozpoczęła się od twojego gestu i zaskoczenia tych, których on poruszył, jest przypomnieniem, że jesteś częścią czegoś o wiele większego. Podróż nie kończy się tutaj, wręcz przeciwnie, to dopiero początek. Aniołowie mówią ci, że ty, kochany, przebyłeś długą drogę.
Widzą twoje zmagania, wątpliwości i chwile, w których zastanawiasz się, czy twoje działania naprawdę mają znaczenie. A teraz chcą, żebyś wiedział, każdy twój gest był jak mały płomień, który pomagał rozświetlić świat wokół ciebie. Przypomnij sobie sytuację, w której oferowałeś pomoc, nawet jeśli sam zmagałeś się z własnymi problemami. Aniołowie wiedzą, że nie było to łatwe. Doceniają miłość, odwagę i siłę, które wkładasz w każdy akt dobroci. Ale rozumieją też, że czasami mogłeś czuć się samotny, jakby nikt nie zauważał ani nie doceniał twoich wysiłków. Dzisiaj chcą, abyś zajrzał w głąb siebie i rozpoznał wielkość swojej duszy. Wpływ, jaki wywarłeś na tę osobę, która teraz odkryła prawdę na temat tego, co zrobiłeś, jest dowodem na to, że wszechświat widzi wszystko i we właściwym czasie wszystko nagradza. Ta osoba nie tylko była zaskoczona, ale również głęboko poruszony. Być może przechodziła przez trudny okres, a jej działanie było odpowiedzią Boga, dowodem na to, że miłość istnieje i że w najbardziej niespodziewanych miejscach nadal można dostrzec światło. Aniołowie chcą, abyś wiedział, że gdy dotykasz czyjegoś życia z hojnością i szczerością, nie tylko pomagasz tej osobie, ale także uzdrawiasz części siebie. Ofiarowując swoje światło, pozwalasz mu również oświetlić te części twojej duszy, które potrzebują miłości i uwagi. Czy kiedykolwiek zastanowiłeś się nad tym, czy to odkrycie nie było zaplanowane tylko dla osoby, której pomogłeś, ale także dla ciebie? Aniołowie mówią, że jest to czas uzdrowienia i rozpoznania. Czas, abyś uświadomił sobie, że jesteś źródłem boskiego światła. A wiesz, co jest jeszcze bardziej wyjątkowe? Mówią, że w chwilach, gdy myślałeś o poddaniu się lub gdy myślałeś, że twoje wysiłki są bezwartościowe, obserwowała cię i prowadziła większa siła. Twoi aniołowie byli przy tobie, trzymali cię za rękę i dbali o to, abyś pozostał na właściwej ścieżce. Rozumieją twoje słabości te noce, kiedy czułeś się zagubiony lub myślałeś, że nikt nie widzi, co robisz. Ale chcą, abyś wiedział, że w oczach wszechświata nic nie pozostaje niezauważone.
Wszystko, co robisz z miłością, zamienia się w błogosławieństwo dla ciebie i dla innych. Teraz wyobraź sobie, że jesteś w chwili, gdy osoba, której pomogłeś, zdaje sobie sprawę, że to ty to zrobiłeś. Pomyśl o spojrzeniu jej oczu, emocjach, które narastały w jej sercu i poczuj głęboki wpływ tej więzi. To nie był tylko ludzki gest. Był to czyn sterowany przez siłę boską, która użyła cię jako narzędzia miłości i dobroci. Aniołowie proszą, abyś pozwolił, aby ta chwila wzmocniła twoją wiarę, wiarę w siebie, wiarę w większy cel twoich działań i wiarę we wszechświat. To doświadczenie jest przypomnieniem, że nawet w najtrudniejszych czasach jesteś w zgodzie z czymś o wiele większym. Teraz weź głęboki oddech i żądaj sobie pytanie, czego to doświadczenie uczy mnie o tym, kim jestem i jaka jest moc moich działań. Jak mogę nadal szerzyć to światło światu, nawet w chwilach zwątpienia? Aniołowie mówią ci, że jeśli zastanowisz się nad tymi pytaniami, znajdziesz siłę i motywację, by nadal być jasnym światłem. Teraz, gdy rozumiesz znaczenie tego gestu i jego wpływ na czyjeś życie, aniołowie chcą pomóc ci zastosować to doświadczenie w codziennym życiu. Drobne akty życzliwości i troski mogą odmienić nie tylko życie osób, które je otrzymują, ale także twoją własną drogę. Po pierwsze, rozpoznaj siłę swoich intencji. Za każdym razem, gdy robisz coś dla kogoś, bez względu na to, jak mała może się to wydawać, wiedz, że ma to realny wpływ. Może to być uśmiech, słowo otuchy, a nawet gest hojności, którego nikt nie zauważy. Ważne jest, aby działać szczerze i z otwartym sercem. Po drugie, aniołowie sugerują, abyś nadal rozprzestrzeniał tę pozytywną energię, nie oczekując jednak niczego w zamian. Wszechświat ma nieoczekiwane sposoby na odwdzięczenie się za wszystko, co dajesz. Ufaj, że powrót nastąpi czy to w postaci okazji, błogosławieństw, czy nawet poczucia wewnętrznego spokoju. Aniołowie proszą również, abyśmy zwracali uwagę na znaki. Kiedy działasz z miłością, wszechświat reaguje. Zwracaj uwagę na zbiegi okoliczności, pojawiające się okazje, a nawet na uczucie spokoju, które cię ogarnia. To oznaki, że jesteś na dobrej drodze. Pod koniec dnia bądź wdzięczny za chwilę, kiedy miałeś szansę być światłem w czyimś życiu.
Wdzięczność ta pomaga wzmocnić więź z boskim planem i przyciąga jeszcze więcej dobrych rzeczy do twojego życia. Aniołowie chcą, abyś szedł naprzód z ufnością. Masz tak wiele do zaoferowania i jeśli będziesz postępować życzliwie, twoje życie wypełni się prawdziwymi więziami i chwilami radości. Aniołowie cieszą się z drogi, którą podążasz. Chcą, abyś wiedział, że każdy akt życzliwości, każde słowo wsparcia i każda szczera intencja ma większe znaczenie, niż możesz sobie wyobrazić. To, co się stało z osobą, która odkryła to, co zrobiłeś, nie było przypadkiem. To był sposób wszechświata na pokazanie ci, że wszystko, co robisz z miłością, wraca do ciebie w nieoczekiwany sposób. Ta chwila przypomina ci, że jesteś na właściwej drodze, nawet jeśli czasami wydaje się to trudne i samotne. Pamiętaj, jesteś światłem. Każda twoja czynność, bez względu na to, jak prosta może się wydawać, ma moc odmienić życie ludzi wokół ciebie. Nie lekceważ siły, która w tobie drzemie. Dzisiejsze przesłanie jest jasne: pozostań sobą, bo świat potrzebuje więcej ludzi takich jak ty. Twoja życzliwość inspiruje innych do czynienia dobra, wywołując pozytywny efekt domina, który się rozprzestrzenia. Aniołowie proszą cię, abyś zaufał procesowi życia. Będą chwile zwątpienia, ale wiedz, że nigdy nie jesteś sam. Zawsze są u twego boku, prowadząc cię i chroniąc. Idź naprzód z wiarą i wiedz, że i wielkie błogosławieństwa są w drodze. To, co oferujesz światu, zawsze wraca do ciebie zwielokrotnione. Zaufaj temu i nie przestawaj dzielić się dobrem. Teraz weź głęboki oddech i wyobraź sobie wszystkie dobre rzeczy, które chcesz przyciągnąć do swojego życia. Podziękuj aniołom, że są przy tobie i przesłali ci tę wiadomość we właściwym czasie. Dziękujemy, że jesteście z nami na każdym kroku. Aby okazać swoje wsparcie, złóż super podziękowanie o wartości do $20 amerykańskich i zadzwoń pod numer 111, aby odebrać tę wiadomość i dalej dzielić się miłością i pozytywnością. Niech Bóg Cię błogosławi. Amen.